Gdzie jest raport? Świrze.
13 lat badań. I gdzie jest ten raport?
Przypomnijmy, że
A nie raport techniczny, nie raport cząstkowy, tylko raport końcowy. Tak, bo 10 znowu tutaj będzie Kaczyński, prezes Polski. I znowu będzie odprawiał swoją miesięcznicę. Swoją miesięcznicę kłamstwa smoleńskiego. Znowu będzie mówił o zamachu. O jakichś spiskach. Teraz mówiąc, dziękujemy władzy za ten płot tutaj, który postawili.
Ja się nigdzie nie oddalam, ja w ogóle filmuję tutaj.
Ten płot jest po to, żeby demonstranci, którzy stoją tam, ustawiają się przy pomniku nieznanego żołnierza, żeby byli mniej widoczni przez prezesa i tą czeredę eunuchów, która tutaj się za 2 dni pojawi. Tylko po to jest ten płot.
Nasze pytanie, gdzie jest raport? To jeszcze musimy zobaczyć, jak postępują prace budowlane. Sytuacja jest taka, że jesteśmy ciekawi, w jakich garniturach dzisiaj przyjadą, żeby zamalować to nasze pytanie.
Każdy malunek trzeba zaimpregnować i w tej chwili następuje impregnowanie naszego napisu.
Suweren.